Dzień dobry, dzień dobry. Wpadam tutaj do Was szybko z kilkoma informacjami. Pierwsza sprawa, zwłaszcza dla nowych osób, które dodały się do naszej grupy, od jakiegoś czasu nie dodajemy już Waszych pytań jako postów, żebyście się na nas nie gniewali, że po prostu odrzucamy te pytania, ponieważ mamy takie pytania, takie posty grupowe, pod którymi prosimy, żebyście właśnie zadawali te pytania i tam staramy się odpowiadać, żeby to było w jednym miejscu i łatwiej znaleźć właśnie i poczytać sobie takie odpowiedzi. Druga sprawa jest taka, jeśli chcecie dodać pytanie jako osoba anonimowa, napiszcie do nas na wiadomości do Wykreuj albo na maila i my udostępnimy to wasze pytanie pod takim postem anonimowo. Druga sprawa, przed chwilą dodałyśmy takiego posta z informacją, że będzie kolejne wyzwanie. Wyzwanie na manifestację finansów. Prosiliście nas o takie wyzwanie, żeby go zrobić właśnie po zakończeniu wyzwania na self-concept i właśnie stworzyłyśmy takie wyzwanie. Przez 21 dni będziemy chętne osoby motywowały, męczyły, żeby przeprogramować tą swoją podświadomość i poczuć się jako ta osoba, która żyje w obfitości, w luksusie, co tam sobie wymarzy. Także naprawdę przygotowałyśmy masę materiału i bardzo ciekawe ćwiczenia oraz subliminale. Zaczęłyśmy tworzyć subliminale. Już jako gratis dałyśmy osobom, które są na kursie, przepraszam, na wyzwaniu na self-concept i teraz w tym nowym wyzwaniu na finanse przygotujemy, już mamy opracowane takie właśnie na subliminale na finanse, na obfitość finansową. Będzie subliminal silent oraz z muzyką do wyboru, także naprawdę tutaj się bardzo postarałyśmy. Będą medytacje specjalne, kilka do wyboru, będą afirmacje i nasze ćwiczenia, które polecamy właśnie w celu przeprogramowania podświadomości na obfitość. Oprócz tego chciałam jeszcze wspomnieć, że 30 kwietnia rozpoczyna się nasz kurs, który można zamówić u nas na stronie albo wiadomości prywatnej. To jest kurs na manifestację SP, czyli konkretnej osoby lub miłości, ogólnie miłości. I też tam zawarłyśmy w tym kursie całą naszą wiedzę, którą mamy na ten temat, wszystkie nasze doświadczenia zebrałyśmy w jednym miejscu oraz naprawdę przydatne ćwiczenia, żeby Wam uzmysłowić, jaką macie moc, ćwiczenia, które pomogą Wam przeprogramować tą podświadomość. Także zachęcamy serdecznie. W razie jakichkolwiek pytań prosimy pisać pod postem i pozdrawiamy i życzymy miłego weekendu.